Operator czternasty, w czym mogę pomóc?
Dzień dobry, nazywam się Sara, mam czternaście lat i zauważyłam y, naprzeciwko mojego budynku zakrwawionego mężczyznę na dachu.
Miejscowość?
Tarnowskie Góry.
Dobra, czyli naprzeciw, tak?
Tak.
Ile budynek ma pięter?
Y, chwilę policzę.
Mhm, spokojnie.
Y, trzy.
Trzy piętrowego stoi. A co on tam robi, wiemy?
No to znaczy, nie wiem, skulił się jakoś, no widzę, że jest we krwi.
Mhm. Dobra. Poczekaj chwilę na linii, dobrze? Nie rozłączaj się ze mną.
Dobrze.
Widzisz wyraźnie krew, tak? Na jego twarzy czy na rękach?
Wszędzie.
Tarnowskie Góry. A ty jesteś z kimś dorosłym czy sama w domu?
Moja mama kochana zakupy.
Ja będę informować wszystkie służby. Musisz ze mną zostać na linii, dobrze?
Dobrze.
Dobrze, ja będę informować służby, a ciebie połączę z ratownictwem medycznym. Poczekaj chwilę na linii, nie rozłączaj się ze mną, dobrze?
Dobrze.